Chwała Panu Bogu, bracia i siostry. Zapewne jesteśmy wdzięczni naszemu Bogu za Jego łaskę, za Jego dobroć, za ten czas, jaki nam darował. Tak możemy wspólnie razem się stawić przed Jego świętym obliczem, aby oddawać Mu chwałę, uwielbiać Go i błogosławić. Bracia i siostry, tak sobie pomyślałem na początku na nabożeństwa, że kiedyś nie znaliśmy naszego Boga, ale kiedy objawiła się miłość, On nas powołał, stanął na drodze naszego życia, przemówiło do nas słowo i my dzisiaj jako Jego naród możemy tak stanąć przed Nim i uwielbiać Go i oddawać Mu chwałę. Za Jego dobroć, za Jego łaskę, za zbawienie, za miłosierdzie okazał nad nami. Chwała Bogu, bracia i siostry. Wielki jest nasz Bóg i łaskawy i miłosierny. A chciałbym się też podzielić tak, takim miejscem Bożego Słowa, takim, takim też tematem, tak mi gdzieś on w moim sercu tak kilka wersetów tak na początku utkwiło. Będę czytał najpierw z Ewangelii według świętego Mateusza, z dwudziestego siódmego rozdziału, takie słowa. Myślę, że czytaliśmy niejednokrotnie. Ostatnio przecież była u nas, obchodziliśmy pamiątkę śmierci Pana Jezusa Chrystusa, więc na pewno sobie przypominaliśmy te słowa. Chciałbym, abyśmy sobie jeszcze raz je przypomnieli. Słowo Boże mówi tak, Ewangelia Mateusza, dwudziesty siódmy rozdział i będę czytał od czterdziestego wersetu. Ewangelia Mateusza, dwudziesty siódmy rozdział, od czterdziestego do czterdziestego czwartego. Mówi Słowo Boże tak. I mówili, ty, który rozwalasz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, ratuj siebie samego, jeśli jesteś Synem Bożym, i zstąp z krzyża. Podobnie i arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie, starszymi, wyśmiewali się z niego i mówili, innych ratował, a siebie samego ratować nie może. Jest królem izraelskich, izraelskim, niech teraz zstąpi z krzyża, a uwierzymy w niego. Zaufał Bogu, niech go on teraz wybawi, jeśli ma w nim upodobanie. Wszak powiedział, jesteś Synem Bożym. Tak samo urągali mu złoczyńcy, którzy z nim razem byli ukrzyżowani. Tak jak powiedziałem, zapewne znamy te, to miejsce Bożego Słowa, ale tak mi one ostatnio utkwiły. Kiedy Pan Jezus już wisiał na krzyżu, był na krzyżu, tam właśnie przychodzili jeszcze ludzie i różnie się zachowali. Jedno takie miejsce jest tak opisuje, że przychodzili i kiwali głowami. Naśmiewali się, tak jak tutaj my czytali, no, mówili do niego, zstąp z krzyża. Wiecie, innych ratował, a siebie samego nie ratuje. Niech uratuje, uwierzymy w niego. A tutaj jest też napisane, Zaufał Bogu, niech Go wyratuje. Tak myśleli. W innym później miejscu też czytamy, że jak Pan Jezus się modlił do Ojca, to oni tak mówią, Eliasza woła, może przyjdzie go, zostańmy tu, popatrzmy, może przyjdzie go wyratować. A Pan Jezus wołał i mówił, Boże mój, Boże mój, czemuś mi opuścił? Bracia i siostry, i tak jak powiedziałem, mi to utkwiło, że przyszli do Niego i mówią, zaufał Bogu, niech Go teraz wyratuje. No z tego krzyża, niech Go wyratuje. Zaufać Bogu. My wiemy, jaka była misja Pana Jezusa Chrystusa. No Boże Słowo my czytamy i dobrze rozumiemy. To pierwsze przyjście Pana Jezusa na tą ziemię było, aby uratować człowieka. On zapowiadał swoją śmierć, mówił, ale apostołowie też nie chcieli wierzyć. Ale On zaufał Bogu. Do końca zaufał, bracia i siostry. Chciałbym właśnie taki temat poruszyć, ten, myślę, że jest często poruszany, to zaufanie do Boga. Druga Księga Królewska, czwarty rozdział, przeczytajmy sobie też jeden werset. Druga Księga Królewska, czwarty rozdział, pierwszy werset będzie. Druga Księga Królewska, czwarty rozdział, pierwszy werset mówi tak Słowo Boże. Żona pewnego ucznia prorockiego użalała się przed Elizeuszem, mówiąc: sługa twój, a mój mąż umarł, a ty wiesz, że ten sługa, twój sługa należał do czcicieli Pana. Lecz oto przyszedł wierzyciel, aby zabrać sobie dwoje moich dzieci jako niewolników. W tej księdze czytamy, pewna kobieta, która była już wdową, przychodzi do Elizeusza i mówi takie słowa właśnie, że mój mąż, mój mąż, który jest, należał do twojego grona, był uczniem, był czcicielem Pana, należał, ale przyszedł, wiecie, wierzyciel i chciał, chce zabrać moje dzieci. Ciekawa sytuacja, tak sobie pomyślałem, w jaki sposób przyjdzie ta pomoc, w jaki sposób przyjdzie ta pomoc dla tej kobiety. Ta kobieta przyszła, użalała się, mówiła, żeby pomógł jej w tej trudnej sytuacji. Co ona miała takiego w tym swoim domu? No na pewno miała dług. No bo przyszedł wierzyciel, no i chciał odebrać, ale no nie było nic takiego. Bracia i siostry, a ona z tym przyszła do proroka, przyszła o pomoc prosić, o łaskę, żeby jakoś pomóc. I w jaki sposób przyszła ta pomoc tutaj?
Elizeusz nie zrobił, może wiecie, złożymy się, no złożymy jakąś składkę, no yy, pomożemy, wiecie, no pomożemy, spłacimy ten, ten dług twój. Nie, nie mówi nic takiego. Nie. Ale co mówi do tej kobiety? Co masz w swoim domu? Co jest takiego w twoim domu? I ona mówi, no nic nie mam. Ja bym jeszcze powiedział, tak jak powiedziałem, że dług mam tylko. Ale mówi, mam tylko bańkę oliwy. I prorok mówi do niej, napożyczaj sobie tych baniek, tych misek, zamknij za sobą, nalewaj. Wiecie, i ona tak to uczyniła, zgodnie ze słowem proroka. No dziwne takie dla mnie, no bo ja bym może zrobił, wiecie, składkę jakąś, może jakąś pomoc, może byśmy się zebrali. Ale nie, on mówi inaczej. Ty tak to uczyń. I ta kobieta tak robi to. Zgodnie ze słowem tego proroka, zaufała temu słowu proroka. No i tak czyni. My czytamy tu w ostatnich wersetach już, że <clears throat> szósty i siódmy werset mówi tak. A gdy naczynia były pełne, rzekła do, do swego syna, podaj mi jeszcze naczynie. Lecz on jej odpowiedział, nie ma już naczyń. A wtedy oliwa przestała się lać. Poszła więc i opowiedziała o tym mężowi Bożemu. A on rzekł, idź i sprzedaj oliwę, spłać swój dług, ty zaś wraz z synami utrzymuj się z tego, co zostanie. Spłać ten swój dług, a z tego, co zostanie, to jeszcze się utrzymasz. Z tej jednej bańki, bańki, tak to określę, który w tym domu nic nie było, bo naprawdę jakby było, to by wierzyciel, to dzisiaj tak jest. Przychodzi chyba komornik i pieczątki czy stawia i, i pieczątki, to jakieś naklejki chyba stawia. To cenne, to tyle wartościowe, to tyle, zabieramy, trzeba spłacić dług. A to kobieta nic nie miała. Miała dług dzieci, ale była jeszcze u niej ta bańka oliwy, bracia i siostry. Ale chciałbym nam zwrócić uwagę, że ona zaufała prorokowi, temu słowu, które powiedział. Z tej jednej bańki Pan Bóg tak cudownie uczynił. Zaufać Bogu w takiej potrzebie, gdy przyjdzie. Wiecie, to, no, to ciężko nam jest zrozumieć, jak to się działo. No. Jest ten taki psalm, jeszcze chciałbym przeczytać, psalm trzydziesty siódmy, też kilka wersetów, który mówi właśnie o zaufaniu do Boga. Posłuchajmy te kilka wersetów. Psalm trzydziesty siódmy i będę czytał Od trzeciego wersetu do dziewiątego. Psalm trzydziesty siódmy, od trzeciego do dziewiątego. Pisze tak. Zaufaj Panu i czyń dobrze. Mieszkaj w kraju i dbaj o wierność. Rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce twoje. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Winiesie jak światłość, światło sprawiedliwość Twoją, a prawo Twoje jak słońce w południe. Zdaj się w milczeniu na Pana i złóż w Nim nadzieję. Nie gniewaj się na tego, któremu się szczęści, na człowieka, który knuje złe zamiary. Zaprzestań gniewu i zaniechaj zapalczywości. Nie gniewaj się, gdyż to wiedzie do złego, bo niegodziwcy będą wytępieni. Ci zaś, którzy pokładają nadzieję w Panu, odziedziczą ziemię. Chwała Bogu, bracia i siostry. Ci, którzy zaufają, którzy są wierni, którzy do końca. Zaufać Bogu, zaufać Jego słowu, obietnicom. On dobrze wszystko uczyni, tak jest napisane. Przyjdzie z taką pomocą. My tu przeczytaliśmy przed chwilą o Elizeuszu, który takie wydał właśnie polecenia dla tej wdowy, bracia i siostry. Jest w Ewangelii według świętego Łukasza napisane piąty rozdział, jak apostoł, apostoł Piotr został powołany przez Pana Jezusa. Ale Pan Jezus uczynił tam też jeden taki cud. Z tego Ewangelii, tej Ewangelii Łukasza przeczytajmy sobie też może tylko kilka wersetów. Ewangelia Łukasza, piąty rozdział. Piąty rozdział i przeczytajmy sobie od pierwszego do piątego. Pisze tak. Pewnego razu, gdy on stał nad jeziorem Genezaret, a tłum tłoczył się dokoła niego, by słuchać Słowa Bożego, ujrzał dwie łodzie stojące u brzegu jeziora, ale rybacy wyszedłszy z nich płukali sieci. A wszedłszy do jednej z tych łodzi należącej do Szymona, prosił go, aby nieco odjechał od brzegu. I usiadłszy, nauczał rzeszę z łodzi. A gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wyjedź na głębie i zarzuć sieci swoje na połów. A odpowiadając, Szymon rzekł: Mistrzu, całą noc ciężko pracując nic nie złowiliśmy, ale na słowo Twoje zarzucę sieci.
Było takie kiedyś wydarzenie, jak Pan Jezus nauczał. Przyszedł też, gdzie ci zwykli, prości ludzie, rybacy, ciężko pracowali, tak tu jest napisane, bo ciężko pracował. Nie wiem, dlaczego w nocy one akurat te ryby przemieszczały się w jakiś sposób. Zapewne ci rybacy dobrze wiedzieli, w których miejscach podpłynąć, żeby znaleźć te ryby. Ale oni nie znaleźli nic. Ale oni, tak jak tutaj jest opisane, płukali swoje sieci, szykowali. Następny dzień zapewne też trzeba będzie przyjść i pracować, czy następna noc. I słuchali tego, co głosił Pan Jezus. I Pan Jezus mówi do Piotra, wyjedź na głębie, zarzuć. I on takie słowa mówi, Piotr, na słowo Twoje. Dlatego, że Pan Jezus tak powiedział. I zaufał temu słowu. I my tutaj widzimy dalej, jak czytane jest, zarzucili mnóstwo ryb, oni mogli znaleźć. Wyciągali. Mnóstwo ryb. Zaufali temu słowu, bracia i siostry. Może taki drugi przykład właśnie zaufania, bo przede wszystkim mówi się o tym, że my musimy zaufać naszemu Bogu. Musimy być ufać w Jego obietnicom, Jego słowu właśnie. Co Bóg mówi. Ja, to jest jedna rzecz. Ale chciałbym powiedzieć, bracia i siostry, jedną rzecz taką. Czytając to słowo o Panu Jezusie, tak sobie pomyślałem, że Pan Jezus był godny zaufania. To był, tak określę go. On zaufał Bogu, ale Jemu można też zaufać. Bracia i siostry, ale jak jest z nami? Czy ktoś mógłby powiedzieć, że mogę Ci zaufać? A czy Bóg może tak powiedzieć do nas? Czy mógłby tak też powiedzieć do nas, że jesteś tym mężem, któremu można zaufać? Może dziwne pytania, no nie? No my powinniśmy Panu Bogu zaufać, ale popatrzmy do Bożego Słowa. Chciałbym, byśmy popatrzyli do Bożego Słowa. Otwórzmy sobie list do Koryntian. Pierwszy list do Koryntian, przeczytamy tylko dwa wersety z tego listu, czwarty rozdział i pierwszy i drugi werset. Czwarty rozdział, pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, czwarty rozdział, pierwszy i drugi werset. Mówi tak Słowo Boże. Tak niechaj każdy myśli o nas jako o sługach Chrystusowych i o szafarzach tajemnic Bożych. A od szafarzy tego się właśnie wymaga, żeby każdy okazywał się wierny.
No, chciałbym nam zwrócić uwagę na to słowo szafarzy, bracia i siostry. Dzisiaj to tak nie, nie, nie słyszałem gdzieś tam potocznie, żeby ktoś powiedział, gdzieś tam może na zakładzie, czy w pracy, czy gdziekolwiek, czykolwiek tam w szkole, czy tam gdzieś. Już tego słowa się chyba nie używa, no bo kto to jest ten szafarz? Tu mówi Słowo Boże, niech każdy myśli, myśli o nas jako o sługach Chrystusowych. To jest taka pierwsza rzecz. Ale też mówi tutaj Boże Słowo o szafarzach tajemnic, tajemnic Bożych. Kto to był ten taki szafarz? Więc tak popatrzyłem sobie, no właśnie, jak określić takiego człowieka? Dają taką definicję. To jest taki człowiek zarządzający spiżarnią. I my to widzimy w Bożym Słowie. Przytoczę te miejsce też. Dobrami jakiegoś człowieka, który, jak to określę, opiekuje się, ma taki nadzór, ten człowiek. Szafarz. Może być też to urzędnik mający pieczę nad jakimś skarbem. On po prostu się tym troszczy, jak to się mówi. Osoba dająca jakieś, no rozdająca jakieś też ta, jakieś dobra. Szafarz. Bracia i siostry, a co my otrzymaliśmy? Co my? Tu mu Boże Słowo nas bierze wszystkich, że jesteśmy szafarzami tajemnic Bożych. My poznali naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tą tajemnicę, tą mądrość, to bogactwo, jakie jest w Jezusie Chrystusie. My tego doświadczyli. Ja na początku mówiłem, że chwała Bogu za to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że nas powołał. Okazał nad nami łaskę swoją. My doświadczyli, jak Bóg dobry jest, łaskawy. I staliśmy się tymi szafarzami. Czy dobrze tymi, tym zarządzamy, tym, co otrzymaliśmy, bracia i siostry? Czy jesteśmy tacy ludźmi no, godni zaufania, co nam powierzono? A przecież tak wiele nam powierzono. Bóg zesłał do serc naszych Ducha Świętego. Staliśmy się sługami. Chwała Bogu za to. Mamy tak naprawdę wiele obietnic, ale też musimy coś od nas zrobić. Jest takie, e, takie miejsce, Ewangelii według świętego Łukasza, przeczytajmy sobie szesnasty rozdział. E, przeczytam tylko dwa wersety. Ewangelia Łukasza, szesnasty rozdział. szesnasty rozdział, pierwszy i drugi werset.
Ewangelia Łukasza, szesnasty rozdział, pierwszy i drugi werset. Mówi Słowo Boże tak. Potem powiedział jeszcze do uczniów. Był pewien bogaty człowiek, który miał zarządcę, a tego oskarżano przed nim, że trwoni jego majętność. I przywoławszy go, rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego szafarstwa, albowiem już nie będziesz mógł nadal zarządzać. Ten pan, ten właściciel miał, tak kiedyś nazywano, który się opiekował takimi tymi dobrami. On miał zarządzać to, miał rozporządzać. Ale on usłyszał, że on coś nie tak robi, ten szafarz, i przywołuje go do siebie. I co robi ten szafarz? Jak postępuje? To my tutaj jak dalej czytamy, to pisze, może czwarty werset jeszcze przeczytajmy. Wiem, co uczynię, aby mnie przyjęli do domu swoich, gdy zostanę usunięty z szafarstwa. Wiem, co uczynię. No, opisane jest dalej. Do pracy się nie nadaję, żebrać nie umiem, no nie potrafię. No tak jest napisane tutaj. Może po swojemu mówię. Wzywa tych dłużników i ten zapis, który był, ma, jesteś winien sto korców jęczmienia, korzec chyba sto dwadzieścia litrów był, to taka miara była kiedyś. Zapisz osiemdziesiąt. Oliwy było sto baryłek oliwy, zapisz pięćdziesiąt. Skłamał. I Boże Słowo mówi, niesprawiedliwy ten człowiek, ten szafarz. Niewłaściwie postąpił. Kłamca, tak go nazwę, bracia i siostry. Oszukał swojego Pana. Miał zarządzać tym, rozporządzać. A on co innego zrobił. Przebiegły na to, tak określę, bo jeszcze raz wzywa tych, którzy są winni właśnie. Ale nie chce mu się pracować, jest to napisane tak. No nie nadaje się do pracy, no nie będę. Żeby to tak się wstydzę. No nie. Ale przebiegły to jest, jak sobie poradzić w takiej sytuacji. Bracia i siostry, to jest taki naprawdę dla nas taki pokazany przykład, że nie tak mamy, nie tak mamy żyć właśnie. Tak przebiegle oszukiwać. Tu mu Boże Słowo później mówi, że nawet Pan pochwalił nieuczciwego tego zarządcę, że tak przebiegle postępują. Bo tak ludzie tego świata postępują, przebiegle, wiecie, raz tak, jak tu, a może tak. A to nie tak. Nie tak jest właśnie. Godny zaufania człowiek to tak nie postępuje. Ale chciałbym zwrócić uwagę, co dalej pisze w te, tym rozdziale.
Będziemy czytać od dziesiątego do dwunastego wersetu. Szesnasty rozdział od dziesiątego mówi tak. Kto jest wierny w najmniejszej sprawie i wielkiej jest wierny, a kto w najmniejszej jest niesprawiedliwy i wielkiej jest niesprawiedliwy. Drobna rzecz, ta najmniejsza. Czy jesteśmy wierni, bracia i siostry? Tu Boże Słowo wyraźnie nam mówi. Jesteśmy wierni, to i w tej wielkiej będziemy też niesprawiedliwi. Jeśli pisze tak, jeśli więc niesprawiedliwej mamonie byliście wierni, któż wam powierzy prawdziwą wartość? A jeśli nie byliście wierni w sprawie cudzej, któż wam poruczy rzecz własną? Bracia i siostry, któż nam coś poryczy takiego, coś bardzo cennego? Co otrzymaliśmy, coś bardzo cennego właśnie? Czy jesteśmy wierni temu? Na pewno pomyślicie, że dla nas największą wartością to jest Jezus Chrystus, Jego ofiara, Jego dzieło, Słowo Boże. Boże Słowo nam to pokazuje właśnie. Ale w tej drobnej rzeczy właśnie, w takim może codziennym życiu. Czy jesteśmy wierni w tym posłuszeństwie? Jest taki przykład ze Starego Testamentu. Chciałbym jeszcze tak przytoczyć go, pokazujący postawę Józefa. Bo bardzo ciekawa to postawa tego człowieka jest. Wiemy, że on został przez braci sprzedany tam do Egiptu, tam się znalazł nie z własnej woli. Jego sprzedali, no ze względu na to, że no miał sny, mówił to, donosił też ojcu, co, co mówili złego jego bracia na, na niego. Ojciec jego bardzo może więcej go wyróżniał, tak to określę, i on zazdrośnie byli. No nie zabili go, chociaż taki był zamiar, mieli taki zamiar, wiecie, zabić go, pozbawić go życia, ale znalazł się w tym Egipcie i był tam niewolnikiem. Jako niewolnika go tak sprzedali. Tak zrobili z tym Józefem. Ale on trafił, trafił akurat tak, że został sprzedany do domu Potyfara i tam służył. I z tego trzydziestego dziewiątego rozdziału tej pierwszej Księgi Mojżeszowej chciałbym przeczytać dwa wersety. Posłuchajmy tych słów. Postawa, i chciałbym nam zwrócić uwagę na postawę Józefa. Te słowa, które tam piszę właśnie. Otwórzmy sobie, tak jak powiedziałem, pierwsza Księga Mojżeszowa, trzydziesty dziewiąty, trzydziesty dziewiąty rozdział. I będziemy czytać dwa wersety na początek.
trzydziesty dziewiąty rozdział, przeczytajmy sobie ósmy i dziewiąty werset. Pierwsza Księga Mojżeszowa. Ale on nie chciał i rzekł do żony pana swego: oto pan mój, mając mnie, nie troszczy się o nic w domu, a wszystko, co ma, mnie powierzył. On sam nie jest w tym domu większy ode mnie, a nie odmówił mi niczego oprócz ciebie. Ty jesteś jego żon, żoną jego. Jakże miałbym więc popełnić tak wielką niegodziwość i zgrzeszyć przeciwko Bogu? Bracia i siostry, postawa Józefa, który no niewolnikiem był, no ale on sam tutaj mówi, że ten Potyfar wcale nie był większy od niego. On mu wszystko powierzył. Oprócz on tego właśnie, że nie należała do niego żona Potyfara. I on mówi, nie zgrzeszę, bo to, to jest grzech przeciwko Bogu właśnie. Jego postawa taka właściwa. Ale jak potrafił mu, wiecie, ten Potyfar zaufać temu człowiekowi, no niewolnikowi, powierz mu wszystko. I on mówi, że mój Pan wcale nie jest większy ode mnie w moim domu. Wszystko mi powierzył. Jakie musi być życie właśnie. I no ktoś by może pomyślał, że to tak jednorazowo gdzieś tak może było, może tak, ale my czytajmy dalej też, co się stało, bo wiemy, że z powodu tego on został wtrącony do więzienia, poszedł. I gdy siedział w więzieniu, przeczytajmy sobie też kilka wersetów. Pisze tak, Tej, tego, tego rozdziału będę czytał od dwudziestego pierwszego wersetu. trzydziesty dziewiąty rozdział pierwszej Księgi Mojżeszowej. Pisze tak. Ale Pan był z Józefem i sprawił, że zjednał sobie przychylność i zapewnił sobie życzliwość przełożonego więzienia. To też przełożony więzienia powierzył Józefowi nadzór nad wszystkimi więźniami, którzy byli w więzieniu. Wszystko, co tam się działo, działo się pod jego nadzorem. Przełożony więzienia nie musiał doglądać tego, co powierzył Józefowi, gdyż Pan był z nim i sprawił, szczęści-, że szczęściło mu się we wszystkim, cokolwiek czynił. Nawet w więzieniu on tak samo postępował, że mogli mu ludzie zaufać i powierzyć. A dlaczego? Bo był wierny. Bo Pan był z Józefem.
I on nie chciał zgrzeszyć. Mówi, nie dopuszczam, właśnie nie dopuszczam do siebie. Była okazja, tak to określę, wcześniej my czytali. Ale on powiedział nie, nie zgrzeszę przeciwko mojemu Bogu. Bracia i siostry, chciałbym może tymi takimi e, słowami, bo czas się też zbliża do końca naszemu, tak nas zachęcić. Takich przykładów uważam jest jeszcze troszeczkę. Może tak z pamięci, może e, powiem jeszcze o takim przykładzie. E, w drugiej Księdze Mojżeszowej, w osiemnastym rozdziale, e, druga Księga Mojżeszowa, osiemnasty rozdział, my czytamy o tym, jak Jetro przyszedł, teść, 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 przepraszam, Jetro, teść Mojżesza, przyszedł do niego i zobaczył, co się dzieje, że Mojżesz od samego rana stawał, lud do niego przychodził i o porady się pytali. Mieli problemy. No jak między ludźmi jest spory, były zapewne zwady, różnego rodzaju, roz, trzeba rozwiązać te, te sprawy. Teściu mu zwrócił uwagę. Mówi, dlaczego ty to robisz? Cały dzień tutaj jesteś. Mówi, znajdź sobie. Ale tam pisze, jakich ludzi? Ludzi, którzy są godni zaufania, nieprzekupni, nie będą stronniczy, którzy będą rzetelne wyroki. Ustaw ich nad dziesiątkami, setkami, oni będą sprawować tą, tą służbę, tą pracę. A ty się zajmiesz czymś większym, niech przychodzą do ciebie. Ale tam z tych mężów wybierz sobie takich, którzy będą godni zaufania. Może takimi krótkimi słowami, bracia i siostry, chciałem się tutaj podzielić, zachęcić do, do tego. Przede wszystkim, abyśmy zaufali naszemu Bogu, Jego obietnicom. To, co Pan Bóg zapisał. Bo są obietnice dobre, ale i też są drugie obietnice. Też mówi na ten temat Boże Słowo. Ale i chciałbym też nas zachęcić, żebyśmy popatrzyli na siebie, czy my jesteśmy też tymi, którym można zaufać. Tak jak Bóg nam powierzył właśnie, że staliśmy się szafarzami tajemnic Bożych. Tej, tej, tego, co możemy dzisiaj przekazać ludziom. Bracia i siostry, dołóżmy starań, a niech imię naszego Pana Jezusa Chrystusa we wszystkim będzie uwielbione i wywyższone. Amen.